Cześć moi drodzy, dzisiaj porozmawiamy o wyborach. Ale nie, nie będziemy mówić o polityce, o tym, kto na kogo głosował, kto wygrał i tak dalej. Porozmawiamy o tym, dlaczego mimo tego, że mamy dwudziesty pierwszy wiek, dwa tysiące dwudziesty trzeci rok, wciąż musimy głosować stawiając krzyżyk długopisem albo innym mazakiem na kartce papieru, a nie możemy skorzystać na przykład z takiego urządzenia, czy ogólnie internetu i innych urządzeń. Dzisiaj będziemy rozmawiać o i-votingu, po polsku e-voting, który jest odmianą e-votingu, po polsku e-voting. Jedno to jest od internet, drugie od elektronika. Internet, głosowanie przez internet, elektronika, głosowanie z użyciem środków innych niż internet, na przykład za pośrednictwem terminali komputerowych, które są umieszczone w lokalach wyborczych. Tak się dzieje w niektórych stanach. Czy głosowanie przez internet jest możliwe? W jakich krajach się to udało, w jakich się nie udało? Czy jest to w ogóle zgodne z konstytucją? Jakie są za i przeciw i dlaczego tego systemu nie ma jeszcze w Polsce? Serdecznie zapraszam na materiał. Dzisiaj, jeżeli chcemy oddać nasz głos w wyborach, idziemy do lokalu wyborczego, odbieramy kartę wyborczą, zaznaczamy naszego kandydata, wkładamy kartę, następnie komisja to zlicza, przekazuje wyniki dalej. Dlaczego by jednak nie umożliwić głosowania przez internet? W końcu można głosować na przykład za pośrednictwem internetu na budżety lokalne, co zwiększa frekwencję. Główną ideą głosowania przez internet jest właśnie to, żeby zwiększyć frekwencję, umożliwić większej masie ludzi głosowanie i sprawić, że zachęcimy ich do tego, że nie muszą wychodzić z domu, ale mogą oni usiąść przed swoim komputerem, przed swoim telefonem i zagłosować. Zacznijmy od tego, czy jest to w ogóle zgodne z konstytucją. Żeby było zgodne z konstytucją, wszystkie wybory muszą spełnić cztery wymogi. Wybory muszą być powszechne, równe, bezpośrednie i tajne. Powszechność to jest ta pierwsza zasada, która wręcz sprzyja temu, aby można było głosować za pośrednictwem internetu. Powszechność oznacza, że głosowanie ma być dostępne dla każdego, nawet dla osoby, która nie może wyjść z domu, nawet dla osoby, która nie może pojawić się w lokalu wyborczym. I tutaj internet przychodzi z pomocą. Ktoś mógłby zalogować się po prostu na portal wyborczy. W przypadku krajów, gdzie się to udaje, można na przykład robić to za pośrednictwem specjalnie wysłanych zdrapek. Wtedy podaje się kod, skanuje się swój dowód osobisty albo odznacza się chipem, który znajduje się w dowodzie osobistym. Następnie potwierdza się to jeszcze przez profile zaufane. Jest cała masa kroków, ale jest taka możliwość. I powszechność sprzyja temu, że osoby, które w innym wypadku mogłyby nie zagłosować, w taką możliwość by miały. Druga rzecz to bezpośredniość, czyli to, że nasz głos jest oddany bezpośrednio na jakiegoś kandydata, bez żadnych pośredników. Głosujemy na jedną konkretną osobę i tutaj też nie ma żadnych przeciwwskazań. Nasz dostawca internetu nie będzie zbierał tych głosów, a później wybierał sobie najlepszą osobę, tylko każdy jeden głos będzie oddany bezpośrednio na kandydata. Kwestia równości jest kwestią troszeczkę sporną. W niektórych krajach, gdzie to działa, na przykład w Estonii, do czego jeszcze przejdziemy, Można głosować przez internet nie w jeden dzień, ale przez kilka dni. No bo w zasadzie ten jeden dzień na wybory został ustalony tylko po to, żeby można było zebrać komisję, można było otworzyć lokale. Nic nie stoi na przeszkodzie, żeby wybory trwały na przykład tydzień. I w przypadku estońskim, jeżeli głosujemy przez internet, mamy możliwość oddawania tego głosu przez więcej niż jeden dzień. I tutaj pojawia się kwestia sporna z równością, bowiem Estonia pozwala na to, żeby po oddaniu głosu w internecie ten głos można było zmienić. To znaczy możemy oddać głos na kogoś w poniedziałek, następnie zastanowić się przez dwa dni, stwierdzić, że mm, to chyba nie jest nasz kandydat i zmienić nasz wybór. Co to ma do równości? Każdy musi głosować tak samo. W momencie, kiedy oddaje kartę do urny, oddaje swój głos w lokalu wyborczym, nie ma możliwości poproszenia, żeby wyjęli moją kartę, bo ja chcę zmienić zdanie albo dostać kartę nową. W momencie, kiedy głosujemy przez internet, taką możliwość mamy. Jest coś więcej. Te osoby nie są równe wobec siebie, bo jedni mogą zmienić zdanie, drudzy nie mogą zmienić zdania. I tutaj rozwiązanie wydaje się być proste. Po prostu nie dać możliwości zmiany zdania przy głosowaniu przez internet i taka opcja też oczywiście istnieje. Kolejny aspekt to tajność wyborów. I tutaj największe kontrowersje pojawiają się w momencie, kiedy rozmawiamy o tym e-votingu. Tajność rozumiana jest na kilka sposobów. Po pierwsze, nie możemy pokazywać nikomu, na co głosujemy. I tutaj pojawia się obawa, że w wielu rodzinach znajdują się osoby dominujące, które mogą wymagać na innych domownikach tego, aby głosowały zgodnie z jego wolą. Znaczy, można sobie wyobrazić osobę, która stoi nad wszystkimi w domu i patrzy, czy zaznaczają oni odpowiednio zgodną z jego ideą formę. I to jest największe niebezpieczeństwo tego, że wybory mogłyby być w jakikolwiek sposób zakłócone. Z drugiej strony tajność to też nie tylko to, co robimy w trakcie oddawania głosu, ale też to, co dzieje się z naszym głosem podczas zliczania, czy też już po ogłoszeniu wyników. W momencie, kiedy wrzucamy kartkę papieru do urny, odcinamy się od niej. Nawet po policzeniu głosów nikt nie jest w stanie dojść do tego, kto oddał ten głos. Można sobie wyobrazić sytuację, kiedy jakaś autorytarna partia zdobywa władzę, a następnie chce ukarać wszystkich, którzy głosowali przeciwko niej. W momencie, kiedy ma ona jedynie karty do głosowania, nie odnajdzie ona tych, którzy sprzeciwili się jej woli i oddali głos na oponentów. W momencie, kiedy głosujemy przez internet, jeżeli znacie ciasteczka internetowe, to wiecie, że wyśledzenie osoby, która oddała dany głos, nie jest wcale niemożliwe i zależy ona tylko od poziomu zabezpieczeń, szyfrowania i dobrej woli firmy, która cały ten system teleinformatyczny wprowadziła i się nim zajmuje. Jeżeli odpowiednie naciski byłyby nałożone na taką firmę, prawdopodobnie byłoby możliwe dojście do tego, kto na jaką partię oddał głos, co jest już z naszą konstytucją bardzo, bardzo niezgodne. No dobrze, Wiemy już, że z konstytucją pojawiają się pewne problemy. Mimo to w niektórych państwach próbowano już wprowadzić system e-votingu, w niektórych się to udało, w innych nie. Udało się to na przykład w Estonii. Już od dwa tysiące pierwszego roku pracowano tam nad systemem możliwości głosowania przez internet. System ten wprowadzono w dwa tysiące czwartym roku. Wtedy skorzystało z niego niewiele osób, nieco poniżej dwóch procent tych, którzy uprawnieni do głosowania byli, ale już w dwa tysiące dwudziestym trzecim liczba ta przekroczyła pięćdziesiąt procent i rzeczywiście widać wzrost frekwencji głosujących. Mimo tego trzeba wspomnieć też, że taki system po pierwsze kosztował, po drugie musi zostać utrzymany, a po trzecie, co pokazują inne przypadki, nie zawsze się on sprawdza. Tutaj fenomenalnym przykładem jest Norwegia, gdzie okazało się, że niektórzy wyborcy, korzystając z systemu e-votingu, głosowali podwójnie. To znaczy najpierw zagłosowali przez internet, a potem poszli do, okręg, do komisji wyborczej, odebrali kartę i oddali jeszcze jeden głos. Okazało się, że nawet powyżej siedmiu dziesiątych procenta, tutaj procenty są niewielkie, ale mówimy o tysiącach ludzi, oddało podwójny głos i nagle pojawia się problem, bo nie wiadomo, jak to do końca policzyć, czy da się odkręcić, czy powtarzać wybory. Problem był o tyle duży, że Norwegia całkowicie zrezygnowała z systemu e-votingu. Podobnie zrobiła Irlandia. Ta zainwestowała ponad pięćdziesiąt milionów euro w system zakupiony od pewnej holenderskiej firmy. Szybko okazało się, że system ten wydaje się być zawodny, nie jest tak bezpieczny, jak mogłoby się wcześniej wydawać i mimo wydania pięćdziesięciu milionów euro, czyli ponad dwustu milionów złotych, Irlandia ostatecznie postanowiła z tego systemu zrezygnować i nie wprowadzać go do swojego kraju. No i już abstrahując od kwestii konstytucyjnych, abstrahując od tego, jak ten system może oszu- zostać oszukany przez zwykłego użytkownika albo wprowadzać w błąd kogokolwiek, istnieje jeszcze taka szansa, że zostanie po prostu zhakowany, wyłączony, że serwery padną. Jest to system teleinformatyczny, który jest podatny na ataki z zewnątrz i to chyba jest największy problem. W momencie, kiedy oddajemy, wybor, oddajemy głosy w lokalach wyborczych, których jest kilkadziesiąt tysięcy, no nie wiem, musiałyby pojawić się ataki terrorystyczne polegające na paleniu wszystkich urn wyborczych, żeby mieć jakiś wymierny skutek, a wszystko i tak skończyłoby się na tym, że prawdopodobnie osoby te zostałyby złapane, ponieważ wszystko jest nagrywane, wszędzie są kamery, są świadkowie. W momencie, kiedy mówimy o systemie teleinformatycznym, ktoś z drugiego końca świata może tak naprawdę włamać się, podwoić pewne głosy, usunąć inne głosy i jest to wielkie, wielkie niebezpieczeństwo, zwłaszcza że mamy dzisiaj dostęp do sztucznej inteligencji, która pozwala wynajdować luki w różnych systemach zabezpieczeń. I okazuje się, że właśnie ta kartka papieru i ten długopis zdają się być dzisiaj najbezpieczniejszą opcją, że pozostając poza systemami komputerowymi, mając tylko i wyłącznie kartkę i liczydło, jesteśmy w stanie przeprowadzić najbardziej skuteczne wybory, nawet w tak dużym państwie liczącym kilkadziesiąt milionów ludzi jak Polska.
I czy spodziewamy się tego, że i-voting zostanie kiedyś wdrożony? Na pewno. Ale z drugiej strony na pewno nie w ciągu kilku czy też kilkunastu lat. Być może w przyszłości, kiedy sztuczna inteligencja i kryptografia pozwolą nam na to, że takie systemy będą zabezpieczane tak, że nie będą do ruszenia. Może wtedy ten temat powrócić. A na razie, no cóż, musimy udawać się do lokali wyborczych albo głosować za pośrednictwem koperty, jak w przypadku możliwości głosowania korespondencyjnego, bo taka możliwość też w niektórych przypadkach istnieje. I to tyle. Mam nadzieję, że odpowiedziałem na Wasze pytanie, czemu wciąż musicie zakładać buty i iść na wybory. I dziękuję, że jeżeli byliście na wyborach, bo frekwencja była naprawdę fajna. I to tyle na dzisiaj. Zapraszam na nasze kolejne materiały. Do zobaczenia. Cześć.